Zadawane pytanie do mnie w czasie rozmów, w czasie spotkań, jak ja sobie poradzę z nauką. Sam wiem, jakie to uczucie jechania z Polski do Stanów Zjednoczonych, ogromny kraj, kultura, język, jak ja sobie dam radę. Sam byłem w tej sytuacji, tak jak mówiłem, nie do końca mówiąc po angielsku, mówiłem po angielsku, kończąc polskie liceum. Myślę, że byłem w topowej piątce w klasie w Polsce, ale wiadomo, że ten język, no to jest inna sytuacja uczenia się w Polsce, a inna, jeżeli przylatujesz, lądujesz w Stanach. Więc jak ja sobie poradzę z językiem, jak ja będę rozumiał profesora na zajęciach na początku, jak ja będę czytał książki, jak ja sobie poradzę. Więc aby rozwiać te wątpliwości, myślę, że to będzie bardzo ważne wideo. Ty przyjeżdżając do Stanów Zjednoczonych, to nie jest tak, że musisz nagle wymyślić sobie plan zajęć, gdzie ja mam zajęcia, do jakich zajęć ja będę podchodził, z którym profesorem, więc ty przyjeżdżając do Stanów Zjednoczonych jako sportowiec, student, masz do dyspozycji taką osobę, która nazywa się Academic Advisor, czyli doradca, że tak powiem, od strony nauki. Każdy sportowiec będzie miał taką osobę, każdy sportowiec będzie się spotykał z taką osobą co 2-3 tygodnie. Ty z taką osobą po przyjeździe siadasz, ona ustala ci plan na pierwszy semestr, na drugi semestr, ustala zajęcia, oczywiście po konsultacji z tobą. Do ciebie należy ostateczna decyzja, jakie zajęcia wybierasz, ale ona ci doradza, mówi: słuchaj, Krzysiu, w tym semestrze masz sezon, weźmiemy tych zajęć mniej, żebyś na spokojnie wszedł w ten cały system, żebyś nie miał za dużo od samego początku. Weźmiemy te zajęcia, nie wiem, psychologię, początkowy angielski, podstawową matematykę. Weźmiemy te 3, 4 zajęcia, żebyś spokojnie wszedł w ten system. W drugim semestrze, gdzie nie jesteś w sezonie, masz więcej czasu na naukę, weźmiemy tych zajęć więcej, weźmiemy ich może 5, 6. 5 zajęć to zwykle taka średnia liczba, jakie bierze student w Stanach Zjednoczonych. 5 zajęć na semestr, więc tak jak mówię, możesz zabrać 4 w jednym semestrze, w drugim 6, możesz zabrać nawet 3, w drugim 7, to zależy od ciebie, tak? Tak jak mówię, 5 to taka średnia liczba. Więc taki doradca akademicki, academic advisor, on spotyka się z tobą co 3 tygodnie, pyta się, jak progres, jak się czujesz na tych zajęciach, co myślisz o tym profesorze, może doradza ci, może weźmiemy kolejny, wyższy level tej samej klasy w przyszłym semestrze, jeżeli tego profesora lubisz, to Zapisze cię na kolejny semestr na jego zajęcia, więc masz do dyspozycji osobę, z którą rozmawiasz, z którą konsultujesz, która śledzi twój progres. Ta osoba jest odpowiedzialna, że ty po 4 latach grania i studiowania kończysz wykształcenie w Stanach, masz dyplom z amerykańskiego uniwersytetu, który, wiadomo, możesz użyć w Polsce, w Europie, na całym świecie, dostać pracę. Więc taka osoba się spotyka, ona upewnia się, że masz odpowiednią ilość kredytów, aby ukończyć dany kierunek studiów. Nie wiem, marketing, zarządzanie, finanse, psychologię, zarządzanie sportem, fizjoterapię. No, my na pewno stworzę osobne wideo na temat kierunków studiów i co można studiować, ale tak jak mówię, academic advisor, taka osoba, która będzie do Twojej dyspozycji, zawsze będzie chciała Ci pomóc i skonsultować się z Tobą, więc na pewno nie musisz obawiać się, jak ja się zapiszę na zajęcia, co ja mam brać, którym profesorem, gdzie są zajęcia. Ty, siadając z taką osobą, dostaniesz plan zajęć, będziesz wiedział, o której masz zajęcia, w który dzień, z którym profesorem, w jakim sali, w jakim budynku. Często szkoły mają aplikacje, gdzie jeżeli są większe kampusy, gdzie jest dany budynek, ty używasz aplikacji i wiesz dokładnie. Tak samo te początkowe zajęcia często będziesz brać już z osobami, które poznałeś na tak zwanym student orientation, innymi studentami międzynarodowymi, więc zobaczysz, że szybko zlokalizujesz te budynki.